Zapraszamy do obejrzenia poradnika, w którym wyjaśnimy, czym są i na czym polegają podwodne skarbce. Pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję, aby otrzymywać powiadomienia o najnowszych filmach. Podwodne skarbce są oznaczone na mapie. Skarbiec Zatopionych Wybrzeży znajduje się w regionie Shores of Plenty, Skarbiec Zaginionych Pradawnych w regionie Ancient Isles, natomiast Skarbiec Tajemnej Dziczy w regionie Dew Isles. Dokładną lokalizację skarbca znajdziesz za pomocą niebiesko-różowego wiru unoszącego się nad wodą. Żeby wejść do środka, musisz wskoczyć pod wodę. W środku będziesz musiał zmierzyć się z syrenami, skorupiakami oraz koralowymi szkieletami. Jeżeli trafiłeś do skarbca na podstawie zadania z butelki, po ukończonej walce w skarbcu znajdziesz oddech morza. Żeby otworzyć wejście, musisz uderzyć lub strzelić w świecący niebiesko-różowy koral. Chwilę po tym, gdy wejdziesz do skarbca, rozpocznie się walka. Będziesz walczyć na przemian z falami skorupiaków, szkieletów i syren. Poziom wody w sanktuarium będzie się podnosił i obniżał w zależności od tego, z jakimi przeciwnikami walczysz. Skarbiec zawiera zapasy, które pomogą Ci w walce. Wypatruj trójzębów, beczek prochu i jedzenia ukrytego w beczkach. Po pokonaniu kilkunastu fal skorupiaków, koralowych szkieletów i syren, będziesz musiał pokonać ostatnią falę, w której znajduje się klucznik skarbca. Po ukończeniu ostatniej fali skarbiec zostanie otwarty, aby ukazać ogromny stos skarbów. Gdy ukończysz skarbiec, pozostanie on otwarty przez około cztery minuty. Po tym czasie skarbiec zostanie zalany wodą, co spowoduje, że zostanie on nieaktywny przez krótki czas. Oddaj wszystkie łupy w skarbcu do statuetki syreny, a następnie wróć na swój statek, aby je zebrać. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Wpadnij na nasze social media, aby być na bieżąco z aktualnościami z gry.